Magda Adamowicz, dzień dobry. Nad Polską cały czas rozciąga się strefa szerokich opadów ciągłych, które aktualnie występują od Małopolski i Śląska aż po Pomorze i po Warmię i Mazury. Te opady w centrum i na południu w ciągu najbliższych godzin będą zdecydowanie słabe, ale cała ta strefa najintensywniejszego deszczu przesunie się na północ kraju. W związku z tym na Warmii, Mazurach czy na Pomorzu właśnie możliwe są lokalne podtopienia i zalania. Proszę być czujnym i proszę się w miarę możliwości do tej trudnej sytuacji pogodowej przygotować. A w ciągu najbliższych godzin front atmosferyczny nie tylko na północy przyniesie opady deszczu, ale również na wschodzie i na południowym wschodzie. Spadnie do piętnastu litrów wody na metr kwadratowy, ale w komórkach burzowych, a ich i ryzyko ich wystąpienia największe jest na Warmii i Mazurach, może spaść nawet do czterdziestu litrów. Cały czas pogodnie, bez opadów będzie na zachodzie. W nocy na termometrach trzynaście stopni na zachodzie, piętnaście w centrum, szesnaście między innymi w Warszawie i w Rzeszowie, a najcieplej będzie na Suwalszczyźnie, tutaj siedemnaście stopni. W ciągu dnia dalej będzie padać, dalej będzie pochmurno i mokro. Opady nie będą już tak intensywne, bo spadnie do pięciu, lokalnie do piętnastu litrów wody na metr kwadratowy, ale front atmosferyczny i niż dalej będą dawać się we znaki, zwłaszcza w częściach wschodnich i północnych. To właśnie tutaj prognozujemy całkowite zachmurzenie. W pozostałych regionach pojawi się słońce i to jest dobra wiadomość. A na termometrach no, takie wartości, których chyba byśmy nie oczekiwali na koniec lipca. Od dwudziestu stopni na wschodzie, przez dwadzieścia dwa i dwadzieścia jeden w centrum i na południu kraju, do dwudziestu trzech we Wrocławiu i w Poznaniu. Wiatr umiarkowany i dość silny, więc tę odczuwalną temperaturę będzie nam jeszcze obniżał, a ciśnienie idzie w górę na barometrach w Warszawie dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem hektopaskali. Co przyniosą nam kolejne